Zanim zaczniemy, mały apel. Napiszcie, z jakiego miasta jesteście, jesteśmy ciekawi, skąd nas słuchacie. A teraz subskrybuj, aby wesprzeć kanał i do dzieła. Wiatr hulał po pustych ulicach, podrywając z chodników skrawki gazet i starych liści, jakby przypominając jej, że wszystko ma zniknąć. Anna szła powoli, ze spuszczoną głową, nie tyle ze zmęczenia, co z przyzwyczajenia. Nie zwracać na siebie uwagi, nie patrzeć ludziom w oczy, rozpłynąć się w cieniu miasta, być niewidzialną, to właśnie stało się jej esencją przez ostatni rok. Kiedyś wiedziała, jak to jest być częścią świata. Poranna kawa z mlekiem, dzwoniący budzik, jazda metrem, opóźnienia w pracy, zabawne rozmowy z kolegami. Wydawało się, że to trwa wiecznie. Ale życie potrafi zburzyć nawet najsilniejsze mury. I teraz jej egzystencja sprowadzała się do długich, bezcelowych spacerów w poszukiwaniu ciepłego kąta, noclegów w pustych wejściach i rzadkich chwil, gdy ktoś rzucał jej kilka monet, z obrzydzeniem, politowaniem lub w ogóle nie patrząc. Ale jedna rzecz pozostawała niezmienna. Mały, podniszczony, oprawiony w skórę pamiętnik, który Anna nosiła w kieszeni. Jej jedyny cenny przedmiot. Na jego pożółkłych stronach żyła przeszłość. Przemawiał jej głosem i głosem małej dziewczynki, którą kiedyś trzymała za rękę. Mamusiu, narysuję ci słoneczko, żeby zawsze było ci ciepło. Proste, dziecięce zdania, naiwne bazgroły, rozmazany atrament. Czytała je co wieczór, jakby bała się, że jej pamięć zostanie całkowicie wymazana, a świat odbierze jej ostatnią rzecz, która miała jeszcze sens. Wiatr był dziś wyjątkowo chłodny, a jej płaszcz nie chronił jej już przed zimnem. Burczało jej w brzuchu, ale już dawno nauczyła się ignorować głód. Gdzieś za rogiem unosił się zapach świeżego chleba, ale był nieosiągalny, tak jak wcześniej nieosiągalny był zapach porannej kawy z jej przytulnego mieszkania. Tam, gdzie była, nie było takich zapachów. Tylko wilgoć, brud ulicy i zardzewiałe rury, które służyły jej za ściany. Udała się na stację kolejową. Tutaj mogła ukryć się w jednym z opuszczonych zakamarków i przeczekać noc. Zakurzone okno wybite w rogu skrzypiało lekko, a w świetle ulicznej latarni na podłodze leżała zmięta gazeta z nagłówkiem o jakimś bogatym człowieku, który zainwestował miliony w nowy biznes. Obca rzeczywistość, w której nie było miejsca dla kogoś takiego jak ona. Anna usiadła na zimnej podłodze i wyciągnęła pamiętnik. Jej palce drżały, gdy otwierała go na przypadkowej stronie. Mamo, dlaczego jesteś smutna? Uśmiechnę się do ciebie. Zacisnęła oczy, czując, jak coś w jej wnętrzu znów się rozpada. W tym roku prawie w ogóle nie płakała. Łzy są zbyt wielkim luksusem, gdy głównym celem jest przetrwanie. Odgłos kroków sprawił, że się wzdrygnęła. Ktoś zatrzymał się niedaleko.
Była przyzwyczajona do ludzi, do ich obojętności lub agresji. Albo jej nie zauważali, albo próbowali ją przegonić. Ale tym razem było inaczej. Czuła na sobie czyjś wzrok. Czy wszystko w porządku? Głos był cichy, ale pewny siebie. Nie z nutą obowiązkowego współczucia, nie obrzydzenia, ale po prostu szczery. Nie odpowiedziała. Mocniej ścisnęła pamiętnik w dłoniach. Potrzebujesz pomocy? Powoli podniosła głowę. Mężczyzna po czterdziestce, ubrany w długi płaszcz, przyglądał się jej uważnie. Nie wyglądał na przypadkowego przechodnia. W jego oczach nie było strachu, pogardy, obsesyjnej życzliwości. Tylko skupienie. Nic mi nie będzie, odpowiedziała automatycznie, bo zawsze tak odpowiadała. Ale jej żołądek zdradził ją. Cichy, zdradziecki dźwięk. Mężczyzna usłyszał go, ale nie dał tego po sobie poznać. Zamiast tego wyciągnął do niej małą papierową torbę. To trochę jedzenia. Weź to. Nie wzięła. Doświadczenie nauczyło ją nie wierzyć w bezinteresowność. Czy jestem ci coś winna? Zapytała, ściskając pamiętnik. Uśmiechnął się lekko. Bez kpiny, bez litości. Po prostu smutny uśmiech człowieka, który wiedział, jak to jest stracić coś ważnego. Nie, powiedział. Chcę tylko pomóc. Nie poruszyła się. Odczekał kilka sekund, po czym ostrożnie położył torbę na betonie obok niej. Jeśli zmienisz zdanie, powiedział, po czym wyciągnął z kieszeni coś jeszcze. Kawałek papieru. Zostawił ją obok torby i odszedł, nie oglądając się za siebie. Nie spojrzała na niego. Zamiast tego wpatrywała się w kartkę, na której było napisane Marek Zieliński. A poniżej adres. Długo siedziała nieruchomo, czując, jak papier w jej dłoniach wilgotnieje od zimnych palców. To była długa noc. Anna wpatrywała się w ten adres jak w mapę wskazującą drogę do czegoś, co dawno zgubiła. Albo do czegoś, czego lepiej byłoby nigdy nie znaleźć. Chłód nocy nie odpuszczał. Anna siedziała na twardej podłodze opuszczonego dworca, ściskając w dłoniach pamiętnik. Wiatr hulał po pustych korytarzach, przeciągi szumiały w popękanych oknach. Nieopodal leżało jedzenie pozostawione przez mężczyznę. Nie tknęła go. Głód zwykle ściskał jej żołądek, ale coś silniejszego powstrzymywało ją przed wyciągnięciem ręki. Nieufność. Doświadczenie mówiło jej, że nic nigdy nie jest sprawiedliwe. Powoli rozwinęła kartkę z adresem. Marek Zieliński. Nazwisko, które nic nie znaczyło. Tylko litery, tylko miejsce, do którego mogłaby się udać, gdyby uznała, że ma dokąd pójść. Jej oczy prześlizgiwały się po linijkach, ale w głowie kłębiły się myśli, dlaczego to zrobił?
Dlaczego nie przeszedł obok jak wszyscy inni? Kim on w ogóle był? Rano stacja kolejowa ożyła. Ludzie spieszyli się na pociągi, załatwiali swoje sprawy, nie patrząc pod nogi. Anna wstała, czując, jak jej nogi łamią się po nocy spędzonej na kamiennej podłodze. Świat nie był nią zainteresowany, ale ona też nie próbowała już być jego częścią. Po przejściu kilku przecznic znalazła się przed niskim domem z prostymi oknami i czystą fasadą. Nie było tu bogactwa, ale było coś innego, niezawodność. Powietrze pachniało chlebem i kawą. Anna zatrzymała się. Drzwi przed nią były proste, drewniane, ale sprawiały wrażenie masywnej bariery. Stała długo, ściskając w dłoniach swój jedyny bagaż, pamiętnik i kartkę z adresem. W domu było ciepło. Delikatne światło poranka prześwitywało przez zasłony. Wszystko wyglądało czysto i schludnie, ale nie przesadnie. Wokół nie było oznak luksusu, ale czuć było troskę. Anna cofnęła się o krok, gotowa do wyjścia. W ostatniej chwili drzwi się uchyliły. Marek stał na progu, jakby na nią czekał. Żadnego zaskoczenia, żadnych pytań, tylko lekkie skinienie głową. Wejdź. Zamarła, po czym weszła do środka. W powietrzu unosił się zapach świeżego chleba. Pokój był prosty, ale przytulny. W rogu stał stół, obok niego krzesło z kocem, a na parapecie leżało kilka książek. Wszystko tutaj przypominało dom, którego już nie miała. Anna zatrzymała się na środku pokoju. Marek bezszelestnie wszedł do kuchni. Szelest filiżanek, dźwięk gotującej się wody, o nic nie pytał, tylko parzył herbatę. To było dziwne. Była przyzwyczajona, że ją odsyłają, a nie zapraszają. Nie wiedziała, co myśleć o tym uczuciu. Na chwilę ciszę przerwało lekkie pukanie. W drzwiach pojawiła się mała dziewczynka. Blond włosy, delikatne rysy twarzy. Jej oczy spotkały się i nie było w nich strachu, tylko ciekawość. Klara, powiedział cicho Marek. To jest Anna. Dziewczyna w milczeniu skinęła głową i zniknęła na tyłach domu. Anna poczuła znajome, bolesne ściskanie w klatce piersiowej. Znała to spojrzenie. Kiedyś uchwyciła je w odbiciu małych oczu czekających na nią w domu. Tych oczu, których już nie było. Marek postawił przed nią filiżankę herbaty. Nie wzięła go, tylko wpatrywała się w parę unoszącą się z płynu. Tutaj jest wolny pokój, powiedział spokojnie. Jeśli chcesz. Anna zacisnęła palce w pięść. To wszystko było złe. Nic nigdy nie było w porządku. Musi odejść. Musi. Ale jej nogi nie chciały się ruszyć. Siedziała tutaj, w cieple, z kubkiem herbaty przed sobą i po raz pierwszy od dłuższego czasu poczuła, że nie marznie.
Na zewnątrz znów wiał wiatr. Anna została. Noc minęła bez snów. Anna nie mogła sobie przypomnieć, kiedy ostatni raz spała w cieple, kiedy nie obudziła się z zimna, ze strachu lub przypadkowego hałasu. Cisza była niemal przerażająca. Poczucie bezpieczeństwa było zwodnicze. Otworzyła oczy w półmroku. W pokoju pachniało drewnem i czymś słodkim, jakby ktoś niedawno upiekł ciasto. Łóżko było miękkie, pościel czysta. Ciepłe. Zbyt ciepłe, nieprzyzwyczajona. Usiadła, ledwo zdając sobie sprawę, że nie czuje dreszczy, znajomego łamiącego zimna w kościach. Wszystko tutaj było obce. Rzeczy. Na komodzie stos starannie złożonych ubrań. Nie jej. Czyjaś troska. Czyjeś intencje. Anna przesunęła dłonią po materiale. Ciepło pod jej palcami, jak upiorne przypomnienie przeszłości, kiedy ona też miała takie życie. Wstała, starając się nie hałasować, i podeszła do drzwi. Dom żył. Oddychał w porannej ciszy. Skrzypienie podłogi, odległy szum czajnika. Gdzieś za oknem przeleciał ptak. Anna zamarła w drzwiach. Stłumione dźwięki odbijały się echem na tyłach domu. Zrobiła krok. Korytarz prowadził do kuchni. Zapach kawy, delikatny blask lampy. Marek siedział przy stole i czytał gazetę. Nieopodal na parapecie Klara rysowała. Na jej twarzy malowało się skupienie. Ołówki rozsypane po stole, linie układające się na papierze, dom, słońce, postacie ludzi. Małe palce głaskały kartkę, świat w jej wyobraźni ożywał. Anna zatrzymała się przy framudze drzwi. Wszystko wyglądało spokojnie, ale jej palce wciąż mocno ściskały brzeg rękawa. Nie wiedziała, jak być tego częścią. Claire nagle podniosła głowę. Jej oczy spotkały się i błysnęło w nich coś rozpoznawalnego. Jakby dziewczyna widziała ją wcześniej. Albo po prostu miała talent do dostrzegania w ludziach tego, kim są. Spojrzała na Annę, po czym bez słowa przeniosła wzrok z powrotem na rysunek. Anna zrobiła krok dalej. Stół był nakryty skromnie, ale schludnie. Filiżanka herbaty, kawałek chleba z miodem. Niespodziewanie znajome. Nie usiadła. Po prostu stała, chłonąc tę scenę. Wszystko tu było w porządku. Ale nie dla niej. Chciała odejść. Powinna wyjść. Ale jej nogi nie chciały się ruszyć. Marek bez słowa przewrócił stronę gazety.
W tej ciszy nie było przymusu ani pytania. Anna niemal oczekiwała, że zacznie coś mówić o tym, że teraz może zostać, że nie musi się już bać. Ale on po prostu czytał dalej. Claire po prostu rysowała. Jakby jej obecność nie wymagała wyjaśnień. Cienkie linie leżały na papierze i w pewnym momencie Anna zdała sobie sprawę, że dziewczyna nie rysuje tylko domu. Tam byli ludzie. Postacie połączone niewidzialną nicią. Rodzina? Jej palce zadrżały. Pamiętnik, który zawsze miała przy sobie, leżał w kieszeni. Dotyk stron pod opuszkami palców był jedyną rzeczą, która łączyła ją z przeszłością. Z tym, co straciła. Claire dodała jeszcze kilka szczegółów do rysunku. Potem podniosła głowę i spojrzała na Annę. Ciepłe światło lampy odbijało się w jej oczach. Możesz tu zostać, powiedziała cicho. Anna nic nie odpowiedziała. Tylko skinęła głową. Marek przewrócił kolejną stronę gazety. W tym momencie zdała sobie sprawę, że kolejna noc tutaj niczego nie zmieni. Ale jakoś po raz pierwszy od dawna nie bała się zostać. Anna nie od razu zdała sobie sprawę, że się obudziła. Ciężki sen trzymał ją w ciemnej pustce, ale lekki ruch w sąsiednim pokoju wyrwał ją z tej trzewnej ciszy. Zamknęła oczy, starając się zachować spokój, ale jej wewnętrzny niepokój narastał. Świat poza jej świadomością ożywał. Gdzieś słychać było szelest ubrań, słabe skrzypienie krzesła, a potem ledwo słyszalne westchnienie. Nie musiała wstawać, by zdać sobie sprawę, że Claire się obudziła. Dziewczyna poruszyła się ostrożnie, jakby bała się kogoś obudzić, ale dla Anny dźwięk był głośniejszy niż cokolwiek innego. Powoli usiadła na łóżku, spoglądając w ciemność. Dom pogrążony był w półmroku, tylko wąski pasek światła prześwitywał spod drzwi. Wychodząc na korytarz, nasłuchiwała. Zapach lekarstw unosił się w powietrzu, słaby, prawie niewyczuwalny, ale znajomy. Przylgnął do ścian, do materiału jej ubrania, jak niewidzialny ślad czyjejś obecności. Coś nieprzyjemnie ścisnęło ją w piersi. Anna szła naprzód, jej bose stopy nie wydawały prawie żadnego dźwięku. W drzwiach kuchni zobaczyła Klarę. Dziewczyna siedziała przy stole, pochylona nad kartką papieru, a jej małe palce zaciskały ołówek. Linie na rysunku były szybkie i ostre. Anna zrobiła kolejny krok. Claire podniosła głowę. W jej spojrzeniu nie było strachu, ale w głębi ciemniały cienie zmęczenia. Jej twarz wydawała się błędsza niż poprzedniego dnia. Dziewczyna cicho odłożyła ołówek, jakby zdając sobie sprawę, że została przyłapana. Anna podeszła powoli, zaglądając Claire przez ramię. Na kartce był dom.
Był taki sam jak ten, w którym znajdowali się teraz, ale jego okna były czarnymi dziurami. Pod dachem stały trzy postacie, ale kontury ich twarzy były zamarzane. Claire przyłożyła dłoń do czoła i ścisnęła skronie, jakby próbując się skoncentrować. Anna nagle zauważyła ciemny ślad na nadgarstku. W jej wnętrzu zrobiło się zimno. To nie był zwykły siniak po grze. To był słaby, ale oczywisty ślad, ciemna smuga, która nie wyglądała dobrze. Serce Anny ścisnęło się, a w jej głowie zaczął narastać niepokój. Marek nic jej nie powiedział. Nie próbował wyjaśnić, kim była Klara ani dlaczego dziewczyna wyglądała na zmęczoną, nawet gdy wydawało się, że powinna tryskać życiem. Anna nagle poczuła, że trzęsą jej się nogi. Nie mogła przestać myśleć o przeszłości, o tym, że już raz przez coś takiego przeszła. Długie bezsenne noce, beznadzieja, desperackie próby uwierzenia, że wszystko będzie dobrze. Znała tę ścieżkę. Wiedziała, jak się skończyła. Claire ponownie podniosła ołówek, ale teraz jej ruchy były powolne. Anna odetchnęła powoli, zmuszając się do uspokojenia. To mógł być tylko zbieg okoliczności. Ale wewnętrzny głos nalegał, by było inaczej. Odwróciła się i bez słowa wyszła z kuchni. Korytarz był ciemny, ale widziała uchylone drzwi do pokoju Marka. On tam był. Siedział w fotelu, ściskając w dłoni filiżankę. Jej kroki zwróciły jego uwagę, ale o nic nie zapytał. Po prostu patrzył, jakby wiedział, że rozmowa jest nieunikniona. Anna poczuła suchość w ustach. Coś było nie tak i musiała się tego dowiedzieć. Ale nie była pewna, czy chce poznać prawdę. Anna nie pamiętała, jak znalazła się w tym pokoju. Jej nogi poruszały się same, ręce się trzęsły, serce biło zbyt szybko. Powietrze było ciężkie, jak powietrze przed burzą, a każdy oddech był trudny do wzięcia. Najdrobniejsze szczegóły powtarzały się w mojej głowie, obraz czarnych okien, zmęczone oczy Klary, siniaki na jej ramionach. Coś się w niej zaciskało, ale nie wiedziała jeszcze, czy to strach, czy złość. Nie mogła tak po prostu odpuścić. Wszystko w niej protestowało przeciwko bezczynności. Wzięła głęboki oddech, zmuszając się do uspokojenia. Rozsądek domagał się porządku, logiki, ale niepokój szumiał jej w piersi, zagłuszając głos rozsądku. Marek coś ukrywał i teraz była tego pewna. Jedno jego spojrzenie wystarczyło, by wiedział, że będzie zadawała pytania. Czekał na ten moment. Kiedy ponownie wyszła na korytarz, on już stał, trzymając w dłoniach pustą filiżankę, jakby miała go uchronić przed nieuniknioną rozmową. Jego twarz pozostała spokojna, ale oczy mówiły co innego. Anna nie zawracała sobie głowy pytaniem wprost. Słowa nie miały sensu, gdy odpowiedzi można było odczytać w szczegółach. Spojrzała na jego ręce, zbyt napięte, palce lekko białe od siły ściskania.
W pokoju było zbyt cicho. Za zamkniętymi drzwiami kuchni słychać było szelest ołówka na papierze. Claire rysowała dalej, jakby nic się nie działo, ale Anna wiedziała, że dziewczynka wyczuwa napięcie. Dzieci zawsze to czuły. Zrobiła krok do przodu, ale Marek się nie poruszył. Jedyne, co zrobił, to odstawił filiżankę na stół, powoli, jakby każdy gest wymagał wysiłku. Czas zwolnił. Powietrze w pokoju wydawało się gęstsze, cięższe. Wpatrywała się w niego, oczekując, że odezwie się pierwszy, ale on milczał. W tej ciszy było wszystko, ból, strach, zmęczenie. Anna poczuła, że coś w niej pękło. Nie chciała znać prawdy. Ale wiedziała, że jest już za późno. Marek odwrócił wzrok, podszedł do okna, wyjrzał na ulicę, gdzie miękkie światło latarni odbijało się w mokrym asfalcie. Wyglądał jak człowiek, który dawno temu stracił coś ważnego i nie ma już nadziei na odzyskanie tego. Kiedy mówił, jego głos był równy, ale krył się w nim huragan. Nie próbował się usprawiedliwiać, nie próbował łagodzić rzeczywistości. Słowa spadały jak kamienie, a z każdym z nich Anna czuła, jak rzeczywistość rozpada się wokół niej. Claire była chora. Choroba zaczęła się nagle, bez ostrzeżenia. Pierwsze objawy wydawały się niegroźne, zmęczenie, lekkie zawroty głowy. Potem pojawiły się siniaki, nieuzasadnione, jakby ktoś zostawił na jej ciele niewidzialne ślady. Marek zabrał ją do lekarzy, ale diagnoza brzmiała jak wyrok. Jej ciało przestało walczyć. Potrzebowali dawcy. Zgodnego dawcy. Anna stała, czując, jak jej palce powoli się rozluźniają, jakby puszczała coś ważnego. W środku wszystko było puste, ale myśli wirowały w jej głowie, zderzając się ze sobą. Jej własne ciało wydawało się obce, a ruchy spowolnione. Przypomniała sobie, kiedy po raz pierwszy zobaczyła Klarę. Sposób, w jaki dziewczyna na nią spojrzała. Wtedy wydawało jej się, że w tym spojrzeniu było rozpoznanie. Teraz zrozumiała dlaczego. Zrozumiała wszystko. Cisza w pokoju stała się duszna. Marek nie patrzył na nią. Wiedział, że się domyśliła. Anna z trudem łapała oddech. Nie pamiętała, kiedy zaczęła płakać. Łzy płynęły powoli, jakby trzeba je było wyciągać z samej głębi. Przycisnęła dłoń do twarzy, próbując się pozbierać. Czuła się tak, jakby zdjęto z niej warstwę rzeczywistości, pozostawiając jedynie nagą, bezbronną prawdę. Wszystko było ze sobą powiązane. Wszystko, co się wydarzyło, doprowadziło ją do tego momentu. Nie przypadek, nie zbieg okoliczności. Los lub coś więcej. W dniu, w którym straciła wszystko, straciła nie tylko siebie. Straciła córkę. A teraz los dawał jej drugą szansę.
Drodzy słuchacze, dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Subskrybujcie kanał, umieszczajcie polubienia i piszcie, jak podoba wam się ta historia. Kliknij dzwonek, aby nie przegapić nowych filmów i do zobaczenia wkrótce.